Przewozy regionalne z Kamienia Pomorskiego do Szczecina Głównego przez Szczecin Dąbie, planowy odjazd godzina 15:56, wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu. Pociąg Regio spółki Przewozy Regionalne z Kamienia Pomorskiego do Szczecina Głównego przez Szczecin Dąbie, planowy odjazd godzina 15:56, wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od krawędzi peronu.